Szanowni Państwo, nawiążę do tego, co powiedział pan marszałek. Pan marszałek wspomniał o takim wątku, który jest niezwykle istotny, a przez nas zapomniany. O tym, że prawdziwa kultura jest związana właśnie z rolnictwem. Po raz pierwszy terminu kultura użył Cyceron i to w odniesieniu do agrikultura, czyli kultura ziemi. I w tym terminie podkreślał, że człowiek potrafi współdziałać z naturą i potrafi zagospodarować dar, który otrzymał od Pana Boga. My dzisiaj wracamy do naszych korzeni i tutaj możemy spotkać się z rolnikami i z kulturą, którą oni tworzą, z kulturą polskiej wsi. To jest kultura niezwykle barwna, to jest kultura szlachetna, to jest kultura, która nie wyrzeka się wiary w Pana Boga i tradycyjnych wartości, ale jednocześnie jest otwarta też na pewną nowość i na to, co niesie świat współczesny, próbuje odpowiadać na wezwania świata współczesnego. I dzisiaj w tym miejscu bardzo serdecznie rolnikom za to pragnę podziękować. Mówiłem już o tym w katedrze, ale jeszcze raz pragnę to podkreślić. Wielkie Bóg zapłać za to, że jesteście ludźmi pracowitymi, odważnymi, nawiązujecie do historii, do tradycji, nie wyrzekacie się swoich korzeni, a jednocześnie jesteście ludźmi, którzy odważnie patrzą w przyszłość, dostrzegają wszystkie wyzwania i starają się na miarę swoich możliwości na nie odpowiadać. Jeszcze raz wielkie Bóg zapłać. Bardzo Wam dziękujemy. Szczęść Boże.